Cześć, witam was bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Mount and Blade dwa Bannerlord. Yy, no, gdzie to nasz bohater Zbyszko Bożyszko wraz ze swoją kompanią wreszcie dotarli do yy, Oxhall, do miejscowości Oxhall, gdzie tam spotkał się w końcu ze swoją, no może być, może i przyszłą żoną. Niestety, no jak to się mówi po współczesnemu, najpierw trzeba z nią trochę pochodzić, zanim, y, y, zanim się z nią hajtniemy. Także no, y, wiadomo, tam, no, no, w zasadzie się chyba nie różniły tamte czasy y, od naszych. O kurczę, zobaczcie, co tu się dzieje. Ciekawe, kto, kto ten zamek, bo to był kiedyś nasza miejscowość, tak? Wlandyjska. Została ona najechana przez chyba właśnie, już nie pamiętam, ale chyba przez, yy, yy, przez Batanię, tak, przez Batanię. I oni się yy, jakby po prostu zb-, yy, no, zbuntowali, no, zbuntowali, podnieśli po prostu krzyk i yy, stworzyli swoje własne jakby yy, frakcje, klan Karstena. Ciekawe, a sprawdźmy, kto to jest ten, da, da radę? Klan Karstena. Jakby to sprawdzić? Yy, jakby to sprawdzić szybko? Yy, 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 yy. Kurczę, no zawsze tak miałem. A nie. Yy. Przywódca. Teraz tak, właśnie. Yy, K, A, R, S, T, N. Jest coś takiego? Jest. Karsten. Ktoś ty. Karsten to baron Wlandyjczyków i głowa klan Karstena szlacheckiej rodziny kraju. Ma reputację osoby wiernej i przyjaźni i niebezpiecznej jako wróg. Ostatnio widziano dzień temu nieopodal Mot. Mm. Mm. Ciekawy jestem, co tu się stało, że tak się stało, się, że... No właśnie. Mm, dobra, mniejsza z tym. Ale z chęcią bym tam pojechał sprawdzić, ale... Słuchajcie, no jak się okazało, trzeba z naszą przyszłą panną młodą y, troszkę pobaraszkować na zasadzie, y, no, no nie, że tam w łóżku, <laughs> tylko że po prostu trzeba z nią troszkę <clears throat> połazić.
I pewnie jakieś parę razy się spotkać. No ale będziemy musieli chyba to zrobić, bo jest to jednak rodzina królewska. A już ożenek z taką osobą, no dużo by nam dał. Tak mi się wydaje. Yy, ale wiecie co? Yy, dobra. Yy, co teraz byśmy zrobili? Ja myślę, że chciałbym bardzo, bardziej raczej umocnić nasze zamki, naszą pozycję. No, mamy ich aż trzy. Przynoszą one... O, już troszeczkę jakby mniejszy zysk. Nie wiem czemu. Musimy to sprawdzić. <clears throat> Bo ostatnio, co z tego pamiętam, to było ponad tysiąc denarów. Teraz jest siedemset pięćdziesiąt sześć, także sporo spadło. Ale no właśnie, co tam się dzieje? Muszę sprawdzić i przede wszystkim dostarczyć jak najwięcej wojska. No bo niestety są to zamki pograniczne. Przede wszystkim z cesarstwem tutaj zachodnim, ale i od północy, słuchajcie, z Batanią, a od południa no, z krajem, który jem, z którym jeszcze nie toczyliśmy wojny. I mam nadzieję, że długo jeszcze nie będziemy raczej, że długo będziemy jeszcze w przyjaźni żyć, bo tu jest ten przesmyk i przez ten przesmyk normalnie można się przedostać. Najbliżej mają ci, ci to jest frakcja Aserajczyków. Mogą się przedostać. No i co? Pierwszy rzut to leci zamek Garontor, także myślę, że że z, jak najszybciej trzeba by zgromadzić jak najwięcej wojska w tych zamkach, dobrze je obsadzić, no i, i, i zobaczymy, zobaczymy co dalej, nie? Także słuchajcie, jedziemy z wyszkoloną armią. Po, po, po drodze oczywiście będziemy, mam nadzieję, że napotykamy jakichś rabusiów, będziemy szkolić, będziemy brać jakichś tam kolejnych desert, znaczy no, wieśniaków po, po to, żeby ich yy, dalej kształcić w wojaczce i znowu dostarczać, i znowu dostarczać. Także jakiś tam plan mamy. Dobra, słuchajcie, jedźmy. Jeszcze sprawdzę, ile możemy już yy, sto dwadzieścia pięć dalej. Aha, ale tutaj widzę, że kolejni upgrade'owani, znaczy kolejnych mamy do upgrade'owania. Zróbmy to. Yy, dobra, zróbmy tak. Dobra. Wiadomo, że łuczników więcej, bardzo dużo łuczników zostawimy w ogóle w zamkach. Łucznicy są na pierwszy ten, a konnice to będziemy ze sobą brać. Ich nie będziemy zostawiać. Także yy, okej. Jedziemy. Jedziemy. Pojedziemy sobie szybko. Aha, okej, dobra. Może kurczę tędy? Może... Czekajcie, może którędy byśmy... Ja może... Tutaj, Weron, to jest pierwszy nasz zamek. Słuchajcie, objedziemy to od góry. O, widzicie? I są bandyci leśni, elegancko. Oni jeszcze gonią tutaj jakichś wieśniaków, czy nie? Nie. Dobra, ale to my ich pogonimy.
Mam nadzieję, że... Yy, tu ktoś jeszcze jest. A tu pięciu jest. Wiśni. Bandyci leśni. Wieśniaków jakiś gonią. Ale nie, zajmijmy się tych siedemnastu ty, tymi. Jest ich więcej. Dobra, mamy ich. Mm. Chcą walczyć. siedemnastu. Myślę, że z-, wyślemy żołnierzy. Nie ma sensu, żebyśmy brali w tym udział. Elegancko. Yy, jeńców sobie weźmiemy. Upgrade'ujemy tutaj naszych. Tak jest. Yy, ile mamy koni? pięćdziesięciu dwóch. To nie, to weźmiemy sobie już piechotę. Yy, weźmiemy sobie... Dobra, do piechoty jeszcze. Dużo mamy tych. Mm, konnicy. Konnica nam sama wystarczy. pięćdziesięciu dwóch to nie jest tak źle, nie jest tak mało. Tak mi się wydaje. Dobra, gotowe. Jedziemy. Yy, łupy oczywiście bierzemy. Yy, o, ale słuchajcie, jaki łuk. dwa tysiące coś wart. Skąd oni takie bogactwa mieli? No komuś zajum, zajuma, za, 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 zajumamili. Dobra. Bierzemy to wszystko. Bierzemy to wszystko. Mm, u nas się chyba nikt łukiem nie posługuje, ale my sobie go zostawimy. No nie możemy się nim posługiwać. Ale siedem tysięcy, słuchajcie. Strasznie dużo. Dobra, a resztę... Dobra, to dobra, gotowe. Mm, oddamy naszym teraz żołnierzom. Niech się podzielą. Tak jest. Jeszcze sprawdzam tak, żeby ten tysiąc trzysta doświadczenia. Spoko. Proszę zobaczyć, proszę, proszę. I kolejni, kolejni się doświadczają, słuchajcie. Dobra, jedziemy. Tu jest jakiś zamek. Yy, jakieś miasto po drodze? Jest, nie. Nie ma. Czekaj chwileczkę, sprawdzimy tutaj. To jest kolejny zamek. Tu jest miejscowość. My tutaj mamy, to pojedziemy sobie w tą stronę, na półno, na południe teraz. Dobra. Nie będziemy żadnych zadań robić, bo mi się wydaje, że to jakiś jest yy, jakby strata teraz czasu. Najważniejsze są teraz dla nas zamki. Nasze zamki. <laughs> Także jedźmy co sił, bo coś czuję, że niedługo kolejna wojaczka nam się szykuje. Dobra, podjechaliśmy tutaj. Jest ktoś od nas tutaj w, w zamku. A nie, to my. <laughs> Nie, to my czy nie? No tak, dobra. Yy, co da? Aha, przede wszystkim do karczmy.
Yy, jeńców. Sprzedamy jeńców. Tak jest. Gotowe. <clears throat> Gotowe. Dobra, nikogo tutaj w karczmie nie ma, żeby sobie można było jego jako towarzysza wziąć. Z, teraz tak, zobaczmy, ile mamy naszych. Dalej sto dwadzieścia pięć. Dobra, dobra. Gotowe. Ja bym jeszcze się, słuchajcie, handelek. Zobaczmy handelek. Yy, jak tam z żarciem stoimy. Ziarna mamy od zarąbania, ale tak. Yy, cyk. Ryb mamy też sporo jeszcze. Piwa. Jak z piwem stoimy, też spoko. Mięcho, mięcho też mamy ok. Tak myślę, że do piętnastu yy, będzie jakby taka ilość optymalna. Tutaj yy, można gdzieś kupić, no to już są ceny takie zaporowe, szczerze powiedziawszy, więc zostawmy. Zobaczmy te konie jeszcze. Yy, cenowo. Tu jest jakiś duży koń. Aha, nie, to jest jakby <clears throat> zbroja pod konia, to nie. Nie, dobra. Co wy tu macie? Koń roboczy. Wielbłądy mają, ale to wielbłądów to... Ciekawe, jaka jest różnica między wielbłądem a takim, kurczę, yy, mułem. Bo chyba między koniem takim roboczym a mułem to dużo nie ma. Yy, jedynie cena. A wielbłąd, ciekawe, czy on więcej udźwignie. Dobra, zobaczmy tutaj. Tu jest, ale to są drogie już konie. Dobra, nie ma sensu. Wy, wychodzimy stąd. Wychodzimy stąd i jedziemy mm, tutaj, do Werony. Kurczę, szkoda, że nie ma jakichś miast jeszcze. Tu jakąś tu wiochę palą. Ciekawe, kto tutaj... Jeszcze tu byśmy podjechali. Zobaczymy, co się dzieje, tak? Z ciekawości, kurczę. Kto tam po prostu... Oho, tu bandyci leśni. Yy, dobra, weźmiemy się za nich. Mhm. Dobra. Wyślemy żołnierzy. Nieźle sobie radzą, słuchajcie. Yy, wygrywają bez żadnych strat. To jest ważne, bardzo fajnie, podoba mi się to. Kolejny rekrut. Yy, weźmiemy teraz piechotę sobie, tak? Mniej więcej po połowie sobie tutaj będziemy to robić. Aczkolwiek więcej bym chciał może tych kuszników. Ale dobra, gotowe, okej. Yy, łupy. O, to jest fajne, ciekawe, ładne. Zielone? Zielonkawe takie jakby, ale chyba nie. Dobra, bierzemy te łupy. Gotowe, rozdamy od razu, co by nie trzymać. Dobra. Yy, Okej, dobra. Ile? pięćset dwadzieścia punktów doświadczenia. Gotowe.
Sprawdźmy. Nie, nikt się nie upgrade'ował. Dobra, trudno. Podjedźmy. Tu jeszcze grabieżców jest dwunastu, ale będzie problem z ich dogonieniem. Dobra. Pojedziemy sobie tutaj. Zobaczymy, co tu się dzieje. Kto tutaj? Armia Batania. Czyli Batania chce odzyskać miasto, słuchajcie. Ale ciekawe, czy możemy wjechać do tego miasta. Sobie wjedziemy. Czy... Czy... Aha, nie mieszaj się w to. Okej, dobra. Sorry. Sorry, Winnetou. Dobra, jedziemy do naszego zamku, słuchajcie. Jedziemy szybko do naszego zamku. Mm, jedziemy do zamku, słuchajcie. Yy, w, no właśnie, którego? No nie wiem, nie przypuszczam, żebyśmy mieli jakieś zatargi, kurczę, z mm, Aserajczykami, chyba że to oni chcą yy, wojnę wywołać, więc myślę, żeby najpierw może, ale nie, to ten Ga- Garon to tak czy siak, bo tutaj jest, kurde, cesarstwo też blisko. To najważniejsze w zasadzie to te zamki ten, w, w, Weron i ten. Obsadzić jak największą ilością żołnierzy. Zobaczcie, że kurczę, spada nam dochód, ale to też dlatego, że mało, mało, no nie ma wojny. <laughs> Wojna, wojna niestety yy, daje dużo pieniędzy, niestety. Muszę to yy, przyznać. Obrońców jest dwieście czterdzieści dwa, to w zasadzie nie jest tak mało, tak mi się wydaje. Tutaj jest sto dwadzieścia pięć, to jest faktycznie mało. Tu sto siedemdziesiąt dziewięć. Dobra, to jedziemy do Weron. Jedziemy do Weron. Jedziemy do Weron. Tam zostawimy y, większą część żołnierzy. A ty ktoś? Czy my go mamy? Nuldan Soku? No tak. Ale on jest nie, on powinien być... Chwileczkę, bo on powinien być zarządcą tego. Yy, zarządzaj zamkiem. Jest zarządcą. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Kurczę, tu nigdy nie wybudują tego. Tylko pytanie. Hmm. Mają siedem tysięcy rezerwy, także sporo. Yy...
Zobaczmy do lochów, czy ktoś jest. Tutaj nie ma nikogo. Dobra, wyjście. Zarządzaj garnizonem. Tak. I teraz weźmiemy sobie ustawienia rangą. Tylko że w tą stronę. To jest super zrobili. Bardzo się cieszę z tego powodu. Mm, dobra. I teraz tak. Weźmiemy sobie mało doświadczonych, ale tylko yy, landyńskich. Na przykład łucznika. Włócznika weźmiemy. Co by się u nas wykształcił. Chociaż włócznik, kurde. Hmm, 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 hmm. Landyński miecznik. On tu już jest dokształcony. Dobra, zostawmy tak. Przede wszystkim ile oni mają tutaj? Mają czterdzieści. No właśnie, najgorsze, że tą kawalerię bym wziął ze sobą. Bo po co, kurczę, kawalerzyści są w zamku? No właśnie, nie? Po co są? Nie wiem. Ale dobra, zostawmy kuszników, przede wszystkim takich doświadczonych. Mm, wlandyjski strzelec. Tak. Wszystkich. Wlandyjski zahartowny kusznik. Też wszystkich. Tu już jest stu jedenastu. Sierżant miecznik. Jakiś tam tych sierżantów może sobie ze czterech zostawimy. Mieczników. Dobra. A nie, to tych to nie. Uuu, sorry, sorry, wróć. Wróć, słuchajcie, wróć, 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 wróć. Gdzie są ci, co... Wlandyjski kusznik, tak, tych to weźmiemy wszystkich, bo to... Bo to tych, po, bo to są mało... Jeszcze tych trzeba wykształcić właśnie. Tych trzeba właśnie wykształcić, słuchajcie. Także słuchajcie, zostało nam dwudziestu dziewięciu łuczników, yy, znaczy dwudziestu dwóch kuszników, piechota dwudziestu dziewięciu, mało doświadczeni. Tak, żeby oni się doświadczyli właśnie do, do zdobycia mm, o, tego, rangi czwartej, rangi czwartej. Co? Tych to pozostawiamy. Wzi-, wzięlibyśmy tylko tych wlandyjskich, ale tu nie widzę tu już więcej wlandyjskich. Tu jest łucznik jeden, to weźmiemy go. Cesarski jeźdźców, jeźdźców, kurczę, no zostawmy to wszystko. Dobra, jest stu siedemnastu. Kurczę, no kogoś byśmy musieli jeszcze zostawić. Tych sierżantów, Holender. Trochę szkoda. Czterech to chociaż sobie zostawmy, nie? Dobra, zróbmy tak jak jest teraz.
Mhm. Nie mamy tutaj wlandyńskich już żadnych, żeby ich tutaj sobie wziąć. Bo ja nie chcę ich, nie chcę brać tych cesarskich, batańskich, bo to morale nam spadną. A ja nie chcę. Nie chcę morale, żeby nam spadły. Dobra, szukamy teraz, po zamkach jeździmy, tylko teraz tak. Tu pojedziemy. Najgorsze jest to, że po naszych wioskach nie spotkamy. To są sami kurczę cesarscy, cesarscy, cesarscy rekruci. Sami cesarscy. Chyba że tych cesar... Ale nie, no co z tego, że ja tych cesarskich, kurczę, rekrutów wezmę i wstawiłbym, kurczę, tam do zamku. Kurde. No w przyszłości to ja bym zupełnie chciał ich wymienić, nie? Hmm, szkoda, że na przykład nie ma tam tutaj tej naszej frakcji tu. Tylko musimy się grzebać w tych cesarskich tych. Hmm. No dobra. Spróbujmy, słuchajcie, wziąć tych ich wykształcić. Albo nie, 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 nie. Musimy iść do, w rejony. Nie, nie, nie. Musimy iść w rejony, słuchajcie, tutaj. Jedziemy, słuchajcie, czymś, yy, czym, ile... O, są i grabieżcy kolejni, spoko, możemy ich się nimi zająć. Tutaj z chęcią już z nimi bitewkę rozegram. Już jesteśmy troszeczkę yy, przy zdrowiu bardziej. Okej, dobra, słuchajcie. Ym, ja bym z chęcią poszedł tutaj. Konnica. Oj. Czyli tak, zrobimy coś takiego. Konnicę weźmiemy sobie tutaj.
Onward!
I piechotę tutaj.
Moving! Move out!
Gotowość. Dobra, i teraz tak. Ym...
Hear me! Move! Infantry! Forward! Horses! Move out!
Tu są, dobra.
Troop!
Łuczników.
Get moving!
Kuszników damy tu.
Warrior! Move!
Dobra. Chociaż kurczę. Nie, no to musiałbym wyprowadzić bardziej konnicę w tutaj. Ale nie, dobra. Słuchajcie, chłopaki, dajcie z siebie wszystko. Jest ich dużo.
Ładnie piorą. Ładnie piorą, słuchajcie. Nawet nie wiem, czy ktoś podejdzie. Ciekawe, jak się zachowają nasi kusznicy, czy odejdą. Dobra.
Footmen, hear me!
Damy do walki, nie będziemy, że damy do szarszy.
Close with them!
Już ucieka jeden. O, nawet nie zdążył. Zobaczcie, jak sieką. No wyżynka. Wyżynka. O! Dobra. Super. Zobaczcie, czternastu zaawansowało, awansowało. Jeńców weźmiemy sobie. Teraz tak, tutaj kolejnych kuszników mamy upgrade'owanych. Super, cieszy mnie to. Yy, nie, weźmiemy dalej sobie tutaj, tak, piechotę. Yy, I co? I kusznika, kusznika. Dobra, tutaj ten jeden już mocno awansował. Dobra. Okej. Gotowe. Teraz bierzemy wszystkie łupy, słuchajcie. Wszystkie łupy. Gotowe. Mhm. Teraz tak, ekwipunek. Rozdamy łupy naszym, naszym żołdakom. Okej, gotowe. Jakiś upgrade'ik? Nie. Dobra, gotowe. Mm, dobra, idziemy, słuchajcie, do tej wioski tutaj. trzysta cztery już tylko. No musimy niestety, pieniążki nam będą spadały. Zwerbujemy, zwerbujemy. Uła, uła. Bierzemy tych słabiaków. Ale byśmy, kurczę, też wzięli tych. Ach, jak mnie korci, kurczę, ich wziąć. Ale nie, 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 nie. Musimy, kurczę, żołnierzy takich piechotę. Yy, czym się tutaj... Oliwki skupił. Dobra, to nie, no dziękujemy, dziękujemy. Jedziemy tutaj, koniki. Tu mają koniki, słuchajcie. Po drodze nikogo nie ma z bandziorów.
Dobra. Co żeś chciał? Wymuszenia zerwów. Dobra, nie, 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 nie interesuje mnie to. Zwerbujemy. O, to, to, to o to chodziło. Słuchajcie, czternastu. Bierzemy wszystkich. Bierzemy wszystkich. Gotowe. Kup produkty. Chciałbym zobaczyć koniki wasze, słuchajcie. Jakie tutaj macie ceny koników? Yy, koników. Jakiegoś konika mają za siedem tysięcy. No, ale taki sam jak mój. To też rumak. Okej, yy, tutaj za trzysta. Drogo troszeczkę, słuchajcie. Drogo, drogo. Dobra, to na razie nie będziemy brać. W sumie to nie. Okej, dobra, wychodzimy stąd, jedziemy tutaj, sprzedamy sobie yy, jeńców. Turnieju niestety się, tu turniej się nie odbywa. Mm, armia kłusowników. O! To zadanie sobie zrobimy, spoko. Tak. Ale najpierw sobie tak, yy, udaj się do dzielnicy z karczmą. O, jest jakiś szczę-, dobrze, dobrze, wybierz, który chcę sprzedać. Wszystkich chcę sprzedać. Okej. sto dwadzieścia jeden, no niedużo, niedużo. Ktoś ty, porew szczęściarz. Yy, postać hojna, postać śmiała, broń drzewcowa, przywództwo, broń jednoręczna, taktyka. No kurczę, szkoda, że... Ale przywództwo. Mm. No nie, no przykro mi bardzo, no. Przywództwo, taktyka, a my potrzebujemy, my potrzebujemy nawet, yy, przepraszam, do tutaj, yy, do grupy zwiadowca i inżyniera. Zwiad, zwiad, a tu jest taktyka i przywództwo. No to nie, sorry. Sorry. Zwerbujmy jeszcze żołnierzy ze trzech. Tych możemy już zwerbować, spoko. Dobra. Mm, myślę, że to by było chyba tutaj to wszystko. Aha, yy, tego questa. Armia kłusowników. Armia kłusowników. Porozmawiajmy z tym panem.
Yours is not a face I know.
Tak, mam pewne problemy. Kilka lat temu moja garbarnia potrzebowała skór, więc trzeba było dać kilku łowcom zlecenie na ich pozyskanie. Nie przyszło mi do głowy, żeby pytać, skąd te skóry właściwie mają. I to był mój błąd. Stworzyli teraz szajkę i próbują zakończyć moją karierę w handlu skórami. Można ich zmiażdżyć. Udaj się do Wesyn i daj im lekcję. Aha, czy w jakiejś mm, wiosce są. Hmm, dobra, weźmiemy to zlecenie. Hmm. Tylko że ja mam dużo konnicy, ale nie, dobra, weźmiemy, weźmiemy kłusowników. Dobra. Dobra. Yy, wyjdźmy. Tutaj są blisko. Ale dobra, słuchajcie, myślę, że w tym miejscu zakończymy dzisiejszy odcinek. Bardzo wam dziękuję, że jesteście. Zachęcam was do subskrybowania, lajkowania, komentowania odcinka. I co? Widzimy się już niebawem. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!